Wyścig Maja Włoszczowska M T B Race Jelenia Góra Trophy to wyścig najwyższej kategorii Horse Cross zaraz po Pucharze Świata. Cieszymy się, że możemy jeździć w Polsce na tak wysokiej rangi wyścigu. Mieliśmy przyjemność startować naszą liczną ekipą od juniorki młodszej, młodzika, przez juniorów, po elitę kobiet i mężczyzn.
Trasa mi się podobała, była trudna technicznie, było dużo skał i zjazdów. Przyjechałam trzecia ostatecznie.
Dzisiaj wystartowałem w wyścigu Mai Włoszczowskiej na siódmej edycji Pucharu Polski M T B Cross Country. Od startu jechało mi się super, choć na pierwszych przeszkodach zostałem potrącony przez kolegę i musiałem biec kawałek z, z rowerem, tracąc parę pozycji.
Hania zajęła trzecie miejsce, Dominik Najkowski w międzynarodowej stawce był siódmy, Adam jedenasty, dziesiąte też miejsca. Generalnie wyścig bardzo ciężki, trasa myśleliśmy, że już nie może się zmienić, mimo że znamy bardzo dobrze w Jeleniej Górze, to kolejne smaczki organizator przygotował.
Zaliczyłem wyścig może nie jako spełnienie marzeń, ale wyścig porządnie pojechany, bez większych błędów technicznych. I właśnie z techniki mogę być najbardziej zadowolony, bo miejsce nie spełnia wszystkich moich wymagań, które sobie wcześniej narzuciłem.
Dziękuję bardzo Majce za ten wyścig i dziękuję ekipie. Cieszę się, że, że im się podobało i chcą tutaj dalej walczyć.